Przyciski, bo mi się nie chce z nimi gadać. Na C.
Seriously?
Ja idę.
Na C to ja mam smoke.
W trójkę się na A będą.
O, co oni tam się całują? Co oni tam robią? Tą trójkę.
To co ci powiedział na początku, to tam robią.
<laughs>
Nie. Wydaje mi się.
Nie było family friendly.
No już się wyłożył. I on chciał niby jet.
Trafienie!
O, o.
Ojej.
Kurde. O kurde, co jest?
Trójka.
Jaka forma?
Ej.
Co jest?
Został jeden wróg. Spike leży na A.
O kurde, mogę iść?
Farta masz. Słyszysz?
Ulecz.
Oj, fart. Takiego farta to ja lubię.
Spike na A.
Ale ładny farcik, co? No nie!
Został jeden gracz.
A i